Nie. <laughs> Widzowie, lo, siemanko, ja przepraszam, że cały czas się nie odzywałem. Rozmawiałem przed sekundą z Alkiem, słyszeliście, ale Alek, zgadnijcie, co robi. Wchodzi na Librusa, Aleksander S. Aleksander S. Wchodzi na tego, mm, oczywiście mm, Librusa i zgadnijcie, co robi.
Poprawiam sobie
Hakuje oceny! <laughs>
sześć, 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 sześć.
Popatrzcie. Ani jedna źle ocena. P, bre.
Ej, dać oceny jakoś poza skalę, czy nie?
Tak. Dziesiątkę. <laughs> Nie. Ej, stary, zrób trzydzieści pięć. trzydzieści pięć dawaj. trzydzieści pięć. O nie. Widzowie, czy wy to widzicie? Jak się zgadzasz, to tak. Znaczy mogę nam nowy filmik, znaczy nowy kanał utworzyć. Z memami.
Okej.
<laughs> Przepraszam widzowie, że teraz robimy plany, ale...
Czy coś tu się zmieniło?
<laughs>
W ogóle nie zdobyli To tak będę się A czemu nie? Bo wszystko wiem.
Niebywałe, co ten Aleksander S. robi.
Wiem, wszystko to będzie.
Plastyka na co będzie, Alek? Przepraszam widzowie, na sekundkę nie widzicie. Już to naprawiam. O, widzicie już to? Pewnie widzicie. Już widzicie.
No to już wszystko to będzie dzisiaj plastyka, a nie...
Uwaga! Od dzisiaj muzyka to plastyka. E, e, trzy plastyki, plastiki. Co ja mówię, plastiki?
Plastyka,
Plastiki, plastiki. Co to było?
plastyka.
Dobrze, to widzicie, ja korzystam z tego Librusa, ale co, co najbardziej to zbadaj, oczywiście nie działa na, na innych urządzeniach. Mm, czyli gdy możecie tylko na jednym. To jest jeden minus, co Alek?
No, jeżeli sobie tutaj zmienicie, to jeżeli sobie tutaj zmienicie, to może
No, ale oczywiście na internecie, czyli na Chromie?
Znaczy, nie,
Aplikacje, tak? Chodzi ci o aplikację.
sobie tutaj to zmienicie na
Mm, ale Alek, czy to w Chromie, czy w aplikacji? Dobra. Uwaga widzowie, uważajcie. Nie słuchajcie tego elementu. No. Znaczy, ja to mogę teraz sobie grać w Lego Undercover. Lego City Undercover na kompie. I jak oczywiście coś tam skończysz robić, to zapraszam.
Tylko o wiem, co zrobić. Masz kamerę,
Dobrze, to tylko pożegnaj się z widzami.
Dobra. To.
Uwaga widzowie, za chwilę tworzymy kanał na YouTubie z Alkiem. Znaczy, ja już będę za chwilę zaczynał. No i widzowie, to na tyle z pierwszego odcinka. Do widzenia.